Zaskakująca refleksja Kaczorowskiej 2 tygodnie po aferze. Takich słów nikt się nie spodziewał. Po odpadnięciu z Tańca z Gwiazdami Agnieszka Kaczorowska wykorzystuje czas na refleksję. Na swoim Instagramie tancerka podzieliła się głębokimi przemyśleniami o wierze w siebie. W najnowszym wpisie na Instagramie Agnieszka Kaczorowska podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat wiary w siebie. 8 listopada, niemal 2 tygodnie po tym, jak niespodziewanie odpadła z Tańca z Gwiazdami, tancerka zaczęła dostrzegać, że nie zawsze wszystko musi odbywać się według planu. Agnieszka Kaczorowska nie rozpacza po Tańcu z Gwiazdami. Wszystko jest dokładnie tak, jak ma być. Udział Agnieszki Kaczorowskiej w Tańcu z Gwiazdami nie zakończył się sukcesem. Po siódmym odcinku tanecznego show odpadła wraz z Marcinem Rogacewiczem. Jednak zamiast załamać się, Kaczorowska postanowiła wykorzystać ten moment jako punkt zwrotny w swojej karierze. W najnowszym wpisie tancerka podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat życia, pracy i tego, jak ważne jest zaufanie do procesu. Kaczorowska podkreśliła, że jej filozofia opiera się na przekonaniu, nie ma rzeczy niemożliwych. Jednak z biegiem lat i zdobytym doświadczeniem zaczęła też dostrzegać, że nie zawsze wszystko musi odbywać się według planu, a życie ma swoje własne, nieprzewidywalne rytmy. Od kiedy pamiętam, powtarzałam sobie, że nie ma rzeczy niemożliwych i to było moją wielką siłą napędową w tanecznej karierze sportowej. Myślę, że bez tego przekonania nie sięgnęłabym po złoto na Mistrzostwach Świata, napisała na Instagramie, pokazując fanom, że to doświadczenie mogło stać się dla niej lekcją życia. Dziś z większą dojrzałością i bagażem doświadczeń, wiem, że nie ma rzeczy niemożliwych, ale też, że wszystko jest dokładnie tak, jak ma być, dodała, niejako nawiązując do ostatnich doświadczeń. Mam pełne zaufanie, że każde zdarzenie jest ważne, zmienia bieg rzeczywistości i nadaje nowego kierunku, odpowiedniego kierunku, najlepszego dla nas w tym momencie naszego życia. Więc niezmiennie robię swoje z wiarą i zaufaniem, dodała, co może sugerować jej najbliższe plany, które realizować będzie wspólnie z Marcinem Rogacewiczem. Agnieszka Kaczorowska wypuściła własną linię perfum. Nie wszyscy są zadowoleni. Taneczny projekt z Marcinem Rogacewiczem to nie jedyna zmiana w życiu zawodowym Agnieszki Kaczorowskiej. Tancerka ogłosiła także, że wypuściła własną linię perfum, co wywołało mieszane reakcje w internecie.
Choć na Instagramie część jej fanów gratuluje jej przedsięwzięcia, w innych mediach społecznościowych, zwłaszcza na TikToku, pojawiły się bardziej krytyczne komentarze. Jaki jest tego powód?